Cześć! Lecimy dalej z serią na podwojenie. Nasze dotychczasowe statystyki to 3 wygrane kupony i tylko jeden przegrany. Nasz kupon składa się z sobotnich zdarzeń. Start o godzinie 18. Wszystkie spotkania pochodzą z oferty eliminacji do Mistrzostw Świata. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę dla motywacji oraz subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Na początku również super promocja do Betfan. Rejestrując się z linku w pierwszym podpiętym komentarzu pod filmem z kodem promocyjnym Doświadczeni, swój pierwszy kupon do kwoty 600 zł zagrasz bez ryzyka, a w przypadku porażki bukmacher zwróci Ci całą postawioną stawkę na konto bonusowe, gdzie następnie wymagany jest jedynie jednokrotny obrót. Za drugi depozyt otrzymasz również 100% wpłaconej kwoty aż do 1000 zł na konto bonusowe. Kurs ogólny kuponu to 2,25. Gramy na wygraną Austrii z Wyspami Owczymi. Zakład na to, że przynajmniej jedna z drużyn nie zdobędzie bramki w starciu Gruzja kontra Grecja oraz brak strzelonego gola San Marino w meczu z Polską. Austria po porażkach z Izraelem i Szkocją nie może sobie po prostu pozwolić na kolejną stratę punktów. Jeśli nie wygrają ze znacznie słabszą reprezentacją Wysp Owczych, ich marzenia o grze na Mistrzostwach Świata będą sobie mogli odłożyć na kolejne 4 lata. Obecnie tracą 4 punkty do wicelidera tabeli. Ich celem jest po prostu wygrywanie wszystkich spotkań do końca, aby zagrać w barażach. Austria posiada znacznie lepszą kadrę od gospodarzy tego starcia i uważamy, że niespodzianki tutaj nie będzie i wygrają goście. Gruzja-Grecja. Gramy na przełamanie serii Grecji, która we wszystkich dotychczasowych spotkaniach eliminacji pokryła BTS. Ekipa ta jest dość underowa, więc ciężko, aby seria bramek trwała we wieczność. Gruzini nie strzelają dużo bramek, zdobyli ich zaledwie dwie w 5 meczach. Grecja jednak lubi grać defensywnie. Uważamy, że w tym starciu nie będzie dużej ilości goli. Na koniec brak gola San Marino w meczu z Polską. Kopciuszek piłkarski zdobył jedną bramkę w tych eliminacjach właśnie w meczu z Polską. Nie wierzymy, że powtórzą ten wyczyn. San Marino zdobyło gola tylko i wyłącznie ze względu na fatalny błąd w defensywie naszej kadry. To będzie mecz, który rozegra się na połowie gości. Łukasz Fabiański pożegna się z kadrą i z pewnością będzie chciał zachować czyste konto. Kurs kuponu to 2,25. Standardowo po więcej typów wpadajcie na naszą grupę na Facebooku czy też stronę internetową www.doświadczeniBukmacherzy.pl. Trzymamy kciuki za kupon oraz życzymy miłego oglądania meczów eliminacji do Mistrzostw Świata. Trzymajcie się ciepło, cześć!